W tegorocznym rejsie bałtyckim postanowiliśmy przenieść się na zachodnie wybrzeże Szwecji i odwiedzić szkiery w okolicach Göteborga. Trasę rejsu wstępnie zaplanowaliśmy tak, aby przez wody niemieckie, następnie duńskie, dotrzeć do Kopenhagi, a po jej minięciu przeskoczyć na drugą stronę, na wody Szwecji i nimi płynąć dalej na północ. A jak to wyszło, postaramy się pokazać w filmikach, na które serdecznie zapraszamy. Załoga Bourbona w starym składzie. Ela, Paweł i Janek.
No i witamy 8 czerwca w czwartek. No tutaj budzi nas taka portowa muzyka. No co, szykujemy sobie śniadanko powolutku, bo nie mamy się co spieszyć, bo wiaterku dzisiaj też za dużego nie będzie. Dzisiaj w śniadanie zaangażowana jest męska część załogi. Będą naleśniki z bananami. Na bananach, o może tak. A w międzyczasie jak robimy śniadanko, proszę. Pracują cały czas. No ruch tu jest jak na Piotrkowskiej. Ciągają barki, tutaj remontują. No to kochani, już prawie południe po 11, najwyższa pora, żeby wychodzić. Zbieramy się w takim razie, zdejmujemy cumki. Dobra, gotowa do oddania. Dobra, oddawaj. Oddana.
I praca w re. Upycha do tych ładowni równo, po brzeg, zobacz. Wyrównuje aż. I tutaj wejście do mariny przed Falkenbergiem żeglarskiej. No ciekawe, czy jest tańsza, czy taka sama cena. I główeczki przed nami już.
Za 20 12, żagielki postawione, zaraz za główkami, także zaczynamy teraz walkę
Z wysokością.
Tak, z wysokością. No przydałby się troszeczkę wiatru lepszego. Szłoby lepiej, no ale nic. Nie narzekajmy i jedźmy dalej.
Akurat w cieniu, także trzeba kurteczkę.
No cześć. A no nic, posuwamy się do przodu pomalutku. Pogodę mamy piękną. Słoneczko, ciepło, no.
A na pokładzie tłok. Cała załoga wyległa na pokład. No, pogoda jest piękna. Słoneczko cały czas, delikatny wiaterek. Żeby nie zapeszać, idziemy 3, 3, 2. To przy tym wietrze to jest i tak super osiągnięcie.
Tylko ryby nie biorą.
I przy naszych żaglach, no niestety przydałaby nam się gienia nieodżałowana, ale no niestety no. Wytrzepało nam gienie w ten czas, kiedy nie potrzeba było, no nie? Żeby można było wyciągnąć średnią z tych wiatrów, co przedtem mieliśmy, teraz byśmy sobie dodali troszkę parę metrów na sekundę, ale Pawciu próbuje złapać makrelę jakąś, bo tu nam podają w necie, że Chris tam łapie makrele, belony. No, my niestety nic nie możemy. No, Jela opuściła nas, wzięła się za obiadek. Się wzięła za obiadek, bo proszę, się troszkę słoneczko schowało nam. I to dosyć mocno. Józkowi daliśmy wolne na bardzo długi czas.
To co, chcesz go wyciągnąć?
Nie, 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 nie. Jeszcze nie. Niech sobie odpoczywa chłop. <laughs> Może będzie potrzebny w gorszych czasach.
Może?
Póki jest ładna pogoda i możemy sobie jechać,
Wiaterku.
sama przyjemność.
Trochę fali, zero.
No.
Tu wiesz, tu się robi coraz ciaśniej. Więc
Tak, no fala też będzie mniejsza, no nie?
też jest teraz coraz mniej.
No i 18 mil za nami, a Halmstad
Jeszcze nie widać.
nie widać, ale przed nami, no. I zbliżamy się do Halmstad. Ostatnie cypelki, wysepki mijamy, które już mijaliśmy z bliska, bo jest to pierwszy port, do którego wchodzimy drugi raz. No ale tak wypadło akurat. Nic w pobliżu takiego ciekawego nie ma, żeby wchodzić. A chcieliśmy trochę pojechać, parę mil chociaż. Po tej stronie mamy stawę i próbujemy polecieć na motylka. Znowu przed portem jak zwykle się tak wiatr układa. No i jak mówiłem, przed portem motylek. Taki wahający się troszkę, ale no niestety. Taki motyl, jaki wiatr.
Tak jest.
No i motylek się ustabilizował trochę. I na wieczór przed wejściem do portu ładnie się wypogodziło. To znaczy zrobiła się dobra przejrzystość powietrza, no bo pogodnie to było może cały czas, ale przejrzystość powietrza teraz kryształ prawie. Stena Line się z nami ściga do portu. Też będzie wchodził, bo tam jest kilka nabrzeży, terminali tych promowych. A my w promykach takiego już powoli zachodzącego słoneczka. Bardzo powoli, bo tak do 10 co najmniej <laughs> tutaj słońce. Sobie wchodzimy. No teraz może już nie tak powoli, bo czwóreczka prawie. Od czasu do czasu jest nawet. No dobrze.
Główki Halmstad pierwsze. Port rozległy, długi kanał. Także płynięcia trochę jest. Zaraz będziemy zrzucać grocika i na foczku będziemy delikatnie sobie tam szukać miejsca. Tym razem już konkretna główka, wejście do portu i Stena Line, który nas wyprzedzał jeszcze na wolnej wodzie. I foczek zwinięty, a Stena już się ładuje. Ledwo przypłynął i już ciężarówki wjeżdżają z powrotem. Ruch w interesie musi być.
Po lewej stronie charakterystyczny kopułka jak czubek hełmu jakiegoś chana.
Widzisz, i ta czerwona to jest chyba Wega. Czerwona nadbudówka i spód.
Jaka ładowareczka z kabiną taką podnoszoną i opuszczaną. O, druga taka sama. Tylko że ta większa trochę. Na gąsienicach jak wygląda jak maszyny z tym science fiction, no nie?
Tak.
Filmów. I godzina 20. Stoimy w Halmstad już, zacumowani. Tym razem stanęliśmy deczko wcześniej.
Przedtem stanęliśmy tam za mariną, w sumie na końcu no, tej mariny dla gości.
Dla herbatka?
A teraz stoimy przy takim nabrzeżu, gdzie kampery się zatrzymują. A po drugiej stronie normalne bloki mieszkalne, miasto. Widzę tam na końcu ten żaglowiec stoi dalej. Tu nabrzeże, przy którym zacumowaliśmy właśnie z góry. No troszkę jest niewygodne wchodzenie i wychodzenie, no ale jak się nie chce wchodzić do marinki zwykłej, no to tak trzeba stanąć. Na razie na tym zakończę jakąś kolacyjkę, a później może jeszcze na zakończenie jakieś małe podsumowanie zrobimy. A więc kochani, słoneczko już zaszło, pora na podsumowanie generalnie dnia. A więc tak, dzisiaj 24 mile przejechane, 8:45, to znaczy czas godzin, 8 godzin 45 minut. No co, pogoda fajna, cały czas słońce, no nieraz tam lekko przymglone, wiaterek z dobrego kierunku, generalnie zachodni, przechodzący w północno-zachodni. Także całą trasę zrobiliśmy na jednym halsie. No jesteśmy, jak już mówiłem, w Halmstad. Stoimy przy nabrzeżu takim. No, jachty mogą też stawać, a na górze stają akurat kampery. Jutro wychodzimy rano, wcześnie, no może nie skoro świt, ale wcześnie, dlatego że wiatr siada już w południe. Nie będzie za silny, a no chcemy troszeczkę przejechać. Więc co, do jutra.